Dzień dobry, cześć, witam Was w kolejnym odcinku Erasmusowych podcastów. Dzisiejszy odcinek będzie wyjątkowy, bo nie będzie kierowany on tak jak zwykle do studentów, ale tym razem będzie kierowany do pracowników i nauczycieli akademickich naszej uczelni. Jest ze mną pani koordynator programu Erasmus, magister Iwona Przyłęcka. Dzień dobry, pani koordynator.
Dzień dobry.
No i zaczynamy sobie szybko od tego, co jest najważniejsze, czyli kto rzeczywiście może wyjechać w ramach współpracy zagranicznej z naszej uczelni na uczelnie zagraniczne.
W ramach współpracy z zagranicą, szczególnie w ramach programu Erasmus, mogą wyjechać zarówno pracownicy będący nauczycielami akademickimi, jak i pozostali pracownicy uczelni, czyli mówiąc bardzo ogólnie administracja.
Jakie w takim razie obowiązują ich regulacje prawne?
W sierpniu dwa tysiące dwudziestego drugiego roku ukazało się zarządzenie rektora, to jest zarządzenie rektora numer sto dziesięć łamane przez dwa tysiące dwadzieścia dwa z dnia pierwszego sierpnia i zarządzenie to jest wewnętrzną naszą regulacją, która porządkuje wszystkie zagadnienia odnoszące się do zasad rekrutacji i wyjazdów pracowników uczelni w ramach programu Erasmus.
Czy brany jest pod uwagę staż pracy takiego pracownika?
W tej chwili nie. Jeżeli prowadzimy rekrutację na wyjazdy do krajów członkowskich Unii Europejskiej, staż pracy pracownika nie jest brany pod uwagę. Jedynym wyjątkiem są wyjazdy do krajów niestowarzyszonych z programem, na przykład na Ukrainę, do Kanady, do Japonii. W tym przypadku rekrutacja prowadzona jest w sposób szczególny, to jest osobno ogłoszona rekrutacja i tam bierzemy pod uwagę okres zatrudnienia w Uniwersytecie Ekonomicznym we Wrocławiu.
A czy są jakieś limity roczne na przykład, ile osób takich może w roku wyjechać?
Tak, zgodnie ze wspomnianym przeze mnie wcześniej zarządzeniem rektora, każdy pracownik uczelni ma prawo do czterech wyjazdów w danym roku akademickim, przy czym nauczyciele akademiccy mogą wyjechać na dwa wyjazdy o charakterze dydaktycznym i dwa wyjazdy o charakterze szkoleniowym, a pozostali pracownicy uczelni, czyli na przykład administracja, mogą wyjechać na cztery wyjazdy o charakterze treningowym.
No to teraz pora najważniejsze, czyli rekrutacja, konkrety, daty, terminy, jak ich nie przeoczyć i co trzeba przygotować, żeby się zrekrutować.
Rekrutacja odbywa się w sposób ciągły, podania przyjmowane są na bieżąco, natomiast ocena podań odbywa się na początku kolejnego miesiąca. Jeżeli w tej chwili mamy styczeń, ja przez cały styczeń przyjmuję podania i na początku lutego odbędzie się komisyjna ocena podań. Sporządzony zostanie protokół z rekrutacji, który jest podpisywany między innymi przez prorektora do spraw akredytacji i współpracy międzynarodowej.
Na Państwa stronie równie często można znaleźć takie skróty jak S T T i S T A. Czy możemy je rozwikłać? Co one oznaczają?
Oczywiście, tak jak powiedziałam wcześniej, oferta wyjazdów w ramach programu Erasmus skierowana jest do dwóch grup pracowników. Zacznijmy od pierwszej, to są nauczyciele akademiccy. Nauczyciele akademiccy mogą wyjechać na mobilność o charakterze dydaktycznym. Oznacza to tyle, że w uczelni przyjmującej taka osoba jest zobowiązana do przeprowadzenia zajęć ze studentami tamtej uczelni. I powszechnie stosowanym skrótem odnoszącym się do wyjazdów o charakterze dydaktycznym jest skrót S T A. Drugim skrótem stosowanym w programie Erasmus jest skrót S T T i to są wszelkie wyjazdy o charakterze treningowym. Na taki wyjazd może wyjechać zarówno nauczyciel akademicki, jak i pracownik ogólnie pojętej administracji. Wyjazd treningowy wiąże się z podejmowaniem wszelkich aktywności, które wpływają na podwyższenie kompetencji zawodowych uczestnika wyjazdu.
A w jaki sposób można znaleźć miejsce takiego wyjazdu? Czy istnieje jakaś lista?
Tak, na stronach naszego Centrum Współpracy Międzynarodowej w zakładce Program Erasmus znajdują się dwie sekcje poświęcone wyjazdom S T A oraz S T T. I w każdej z tych sekcji znajdziecie Państwo wykaz, aktualny wykaz uczelni, naszych uczelni partnerskich, do których możemy kierować naszych pracowników.
Mamy już proces rekrutacyjny, mamy już miejsce wyjazdu, więc teraz przyszedł czas na program. Czy jest on jakoś ustalany wcześniej, czy jest to spontaniczna akcja?
Każda osoba ubiegająca się o wyjazd jest zobowiązana do przygotowania takiego najważniejszego dokumentu, to jest umowa trójstronna podpisywana przez uczestnika mobilności, przez uczelnię wysyłającą, czyli nasz uniwersytet, oraz przez uczelnię przyjmującą. W przypadku wyjazdów o charakterze dydaktycznym dokument ten nazywa się Teaching Agreement. W tym dokumencie osoba planująca wyjechać musi po prostu zaproponować tematyki wykładów, które będzie prowadziła w uczelni przyjmującej. Natomiast w przypadku wyjazdów o charakterze treningowym osoba ubiegająca się o wyjazd przygotowuje dokument, który nazywa się Training Agreement i tam wskazuje aktywności, które chciałaby podjąć w uczelni przyjmującej.
A ile może trwać taki wyjazd erasmusowy dla pracownika?
Wyjazd Erasmus dla pracowników uczelni musi trwać minimum dwa dni pobytu w uczelni przyjmującej, nie dłużej niż dwa miesiące. Natomiast doświadczenie podpowiada, że zwykle takie wyjazdy trwają do kilku dni.
To, czego pewnie wszyscy pracownicy starają się unikać, ale nie da się tego zrobić, czyli formalności. Kto musi wyrazić zgodę i co trzeba dopełnić, żeby taki wyjazd doszedł do skutku?
W pierwszej kolejności Osoby ubiegające się o wyjazd proszone są o skontaktowanie się z wybraną przez siebie uczelnią partnerską, ponieważ taka osoba musi mieć obietnicę przyjęcia go. Następnie wypełniany jest prosty wniosek o wyjazd, który musi być zaakceptowany przez bezpośredniego przełożonego osoby aplikującej. Po pomyślnym przejściu procesu rekrutacji wszystkie podania akceptowane są przez prorektora do spraw akredytacji i współpracy międzynarodowej.
Czy podobnie jak w przypadku wyjazdów studenckich dla pracowników przeznaczone są jakieś stypendia?
Tak, każda osoba wyjeżdżająca otrzymuje określoną przez Komisję Europejską dzienną stawkę stypendium na każdy dzień pobytu. Wysokość takiej stawki zależy od kraju docelowego, ponieważ kraje uczestniczące w programie podzielone są na trzy grupy w zależności od kosztów utrzymania. Wysokość tej stawki kształtuje się od stu czterdziestu do stu osiemdziesięciu euro na dzień, tak jak powiedziałam, w zależności od kraju. I niezależnie od tego każda osoba wyjeżdżająca otrzymuje ryczałt na dofinansowanie kosztów podróży.
Jeżeli już mówimy o pieniądzach, to oczywiście dochodzimy do rozliczeń. Jak to wygląda?
Rozliczenie jest bardzo proste. Każda z osób, która jest uczestnikiem mobilności w ramach programu Erasmus, zobowiązana jest do tego, aby z uczelni partnerskiej przywieźć dokument potwierdzający jej pobyt tam, potwierdzający przeprowadzenie zajęć ze studentami, czy też podjęcie odpowiednich aktywności. I to jest jedyny dokument, który przez nasze Centrum Współpracy Międzynarodowej wymagany jest przy rozliczeniu tego wyjazdu, również przy rozliczeniu przyznanego stypendium Erasmus.
W ostatnim czasie pojawiło się też takie określenie Green Travel. Czy możemy tutaj rozwikłać, co to oznacza?
Tak, Green Travel jest nowością, która została wprowadzona do programu Erasmus wraz z edycją dwa tysiące dwudziestego pierwszego. Otóż osoby, które w swojej podróży na mobilność Erasmus będą korzystały z ekologicznych środków transportu, jakimi są podróż autokarem lub podróż pociągiem lub wspólna podróż samochodem, która oznacza, że w tym samym czasie, w tym samym celu i do tego samego miejsca jadą no, przynajmniej dwie osoby, czyli na przykład pracownicy jednej katedry wyjeżdżają na tą samą mobilność do tej samej uczelni przyjmującej i w tym samym czasie.
Wielokrotnie już w trakcie tej rozmowy wspominaliśmy o stronie internetowej, na której te wszystkie informacje można znaleźć. Czy poznamy, jak je znaleźć, jaki jest adres tej strony i jak dotrzeć dokładnie do informacji erasmusowych?
Tak, zachęcamy Państwa, aby ze strony głównej naszego uniwersytetu, z głównego menu wybrać zakładkę Współpraca i po rozwinięciu tej zakładki ukaże się Państwu Erasmus Będziecie mieć Państwo szereg linków. Jednym z nich są wyjazdy pracowników i już tam znajdziecie wszystkie informacje odnośnie wyjazdów S T A oraz S T T. Dodatkowo, jeżeli ktoś z Państwa jeszcze chciałby skorzystać z bezpośredniego kontaktu, zapraszamy do naszego Centrum Współpracy Międzynarodowej. Moje biuro akurat znajduje się w budynku A, pokój numer szesnaście.
Myślę, że wyczerpaliśmy na ten moment temat. Dziękuję pani koordynator za rozmowę i za wszystkie informacje przekazane w pigułce, bo chyba to jest dzisiaj najważniejsze. Czas to pieniądz i wszyscy to wiemy. Zatem ja dziękuję za rozmowę i zachęcam wszystkich pracowników Uniwersytetu Ekonomicznego we Wrocławiu do wzięcia udziału w programie Erasmus plus.
Bardzo dziękuję również ja Państwa bardzo serdecznie zachęcam do wzięcia udziału w międzynarodowej mobilności.
Rozmowę miał okazję przeprowadzić Artur Ciachowski. Dziękuję, do zobaczenia.